Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy Was w...
Słuchajcie, Donald donosi, że na facebookowym profilu Pembrokeshire Kachu News
O, Pembrokeshire Kachu News.
Tak.
To znany profil. Mhm.
Kilka dni temu pojawił się wpis,
Mhm.
w którym poinformowano o nowym rekordzie defekacji, który padł w Haverfordwest. Miał go dokonać G.R. Allen
Gieralem.
po krótkim pobycie w szpitalu.
Pan Allen stał się rekordzistą najcięższej defekacji na świecie po tym, jak przez ponad miesiąc skarżył się na zaparcie do lokalnego lekarza. Następnie został przyjęty do szpitala w Haverfordwest.
Napisano na facebookowym profilu.
Mhm.
Podczas pobytu w Withybush podano mu regularną dawkę laktulozy i Movicolu, aby stymulować ruch w jelicie. Dzięki temu mężczyzna miał się w końcu.
Wypróżnić. Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.
Kiedy było po wszystkim, chciałem ją po prostu owinąć w koc i przytulić, miał powiedzieć mężczyzna.
Po wypróżnieniu.
Ale rozumiem, że kupcie.
Tak. Jak bardzo cieszę się, że jesteście tutaj z nami. Mam nadzieję, że jecie właśnie.
Pembrokeshire Kachu News informował też, że zarówno Allen, jak i jego rekordowa kupa mają się dobrze.
Nawet zdjęcie.
Jest kupy?
Jest zdjęcie. Jest zdjęcie pani pielęgniarki wędrującej z kupą przez korytarz.
O mój Boże.
No i wszyscy żyliby fajnie, miło i szczęśliwie.
No, wiadomo, bardzo ciekawa.
Wiesz, no jakby to jest news.
To jest news.
To jest news, o tym się rozmawia, jak widać.
Oczywiście, no my rozmawiamy o tym.
Wpis ten zebrał 80 tysięcy komentarzy i był udostępniony 8 ponad tysięcy razy w różnych krajach, także w Polsce. Także w Polsce, kochani. No i właściwie fajnie.
Nie, no fajnie.
Ale.
Bohater. Zawsze jest jakieś ale.
Wiem, nie? To ten świat właśnie. Okazuje się, że tak chętnie udostępniana historia była fejkiem.
No nie.
Twórca Pembrokeshire Kachu News przyznał się w nowym poście, że wszystko zostało wymyślone, a on sam dziwi się, że historia o olbrzymiej kupie zyskała taką popularność.
Widzicie? Widzicie, czego uczy nas ta sytuacja?
Trzeba się wypróżniać regularnie.
Tak. A po drugie, wszystko jest kłamstwem.
Wszystko jest kłamstwem.
Nawet kupa.
Więc
Ja jestem zawiedziony.
no, ja już się przyzwyczaiłem, wiesz, dlatego nie ma co po prostu tego życia tak przyjmować zbyt poważnie. Po prostu let it be.
Ze Stanów Zjednoczonych USA przenosimy się do pięknej Polski, a tam inba o skarpetkę. I to nie byle jaką skarpetkę, ale o tym zaraz.
Ale gdzie? Mamy miasto?
Bobrowniki Wielkie. Bobrowniki Wielkie, tam jest Zgromadzenie Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego i stamtąd się wzięła ta akcja.
Dobrze, ale czy są z nami Bobrowniki Wielkie?
Bobrowniki Wielkie, robimy dla was hałas w tym momencie! Polsat News donosi.
Mm.
W internecie krąży zdjęcie certyfikatu dotyczącego skarpety, którą miał nosić Jan Paweł II. Został on wystawiony przez Zgromadzenie właśnie Służebnic Najświętszego Serca Jezusowego z Bobrownik Wielkich.
Bobrowniki Wielkie.
Potwierdzam autentyczność skarpetki, którą używał czcigodny sługa Boży Jan Paweł II papież.
Tak.
Taki napis widnieje na kartce podpisanej przez siostrę Florentynę Kwiatkowską.
Tutaj widzimy screen z tygodnika Nie, jest podpis pani Florentyny.
Jest podpis.
Dalej Polsat News donosi.
Jak się okazuje, kawałek cienkiej bawełnianej skarpetki polskiego papieża był w posiadaniu jednego z polskich księży. Ksiądz Maciej Gutmajer, który był proboszczem parafii Opatrzności Bożej w
Bydgoszcz, jesteście z nami?
Bydgoszczy i egzorcystą, a dziś jest już na emeryturze, wypędzał przy użyciu nietypowej relikwii szatana.
Ale za pomocą skarpety.
Za pomocą skarpet. I to jest opis wypędzania szatana za pomocą skarpety.
Dobra. Jestem bardzo ciekaw.
Dziewczyna gałki oczne miała wywrócone do góry, jej już w tym ciele nie było. W tamtej chwili był tylko szatan.
Okej. Mhm.
Od razu rzuciła mi się do gardła. Jednym skokiem, opowiadał ksiądz Gutmajer w rozmowie z Gazetą Krakowską.
Mhm.
Jak twierdził, z tej niebezpiecznej sytuacji uratowała go właśnie skarpetka Jana Pawła II.
Umieszczona w pozłacanym, oczywiście, relikwiarzu. Wkładam jej tę relikwię pod głowę, tą skarpetkę, i rozlega się wściekły męski głos.
Weź tego Janka, weź to białe, zabierz go, śmierdzi.
To świętość szatanowi śmierdziała, przekonywał. I tak się kończy ten news. I to nie jest zmyślona historia, jak poprzednia o kupie.
Dobra, ale ja chciałbym tutaj zadać jedno bardzo ważne pytanie.
No.
Skąd ksiądz z Bydgoszczy jest w posiadaniu używanej skarpetki papieża?
No nie wiem, może zostawił do prania, może...
Ale jak on ją zdobył, no?
No myślę, że mogło być tak, że po prostu zgubił. Wiesz, że czasami skarpetki się gubią i że jest para i zostaje jedna.
No dobra, ale co, jechał papa mobilem i wypadła mu skarpetka po drodze i ten typ z Bydgoszczy po prostu sobie ją wziął?
Tak. Myślę, że mogło tak być.
To po prostu tak się to działo?
Tak, myślę, że takie sytuacje się zdarzają. To się nazywa cud.
No dobrze, no.
Ja jestem bardziej ciekaw tego, czy ta skarpetka była prana.
Jakiego jest koloru? Jakiej firmy? Nie, no ja myślę, że oczywiście nie była prana, skoro śmierdzi.
I no w sumie tak, śmierdzi świętością.
No jakby nie może śmierdzić, wiesz, chyba. A czy mamy komentarz szatana?
Komentarzu szatana nie ma, tak nie ma komentarza Jana Pawła II oraz skarpetki.
No to niewiele tak naprawdę, niewiele tak naprawdę.
Tylko osoby trzecia. No ale jest to cud.
No ale wydarzyło się, to ewidentnie mamy podpis pani Florentyny
Pani Florentyna zaświadcza o tym.
z Bobrowników Wielkich.
Pozdrawiamy serdecznie skarpetkę.
Przenieśmy się jeszcze na kilka chwil na północ, a konkretniej do Finlandii, bo tam od kilku dni fińskie media oraz ja myślę, że nie tylko fińskie media, polskie, tak, żyją nagraniami z imprezy w mieszkaniu premier Sanny Marin.
Mhm. Oraz polskie media.
Słuchajcie, co tam się działo?
No. Oj, działo się.
Co tam się działo? Słuchajcie, pierwsze nagrania pojawiły się w sieci przed weekendem i widać na nich, jak Marin imprezuje w towarzystwie celebrytów, polityków i influencerów.
No nie może być.
Imprezuje.
Kobieta imprezuje.
Kobieta imprezuje. Zamiast dzieci wychowywać,
Zamiast robić obiad na przykład.
pranie, a później skarpetki brudne.
No, jest co robić. No.
Goście wraz z premier tańczą, śpiewają i piją alkohol.
Jezus Maria, dorośli ludzie śpiewają.
Ciekawe co?
No chyba ten. Wszyscy miłość Zakopanem.
Miłość, miłość, Zakopanem!
<laughs>
Kolejne nagrania pojawiły się w sieci w weekend. Mają one pochodzić z tej samej nocy, jednak nagrywane są w innym miejscu. Widać na nich, jak fińska premier tańczy z popularnym muzykiem. Tabloidy sugerują, że na jednym z ujęć muzyk całuje ją w szyję.
Romans. Wiadomo.
<laughs> Wiadomo, tak jest. Słuchajcie, ale wiecie co? Nigdy nie wiadomo tak naprawdę, bo nieraz bywa tak, że oczy po prostu są takie mylone jakoś.
Oczy są mylone.
Oczy są mylone i myślisz, że coś widzisz, a nie wiadomo, czy do końca tak jest.
Rozwiń.
No tak mi się teraz skojarzyło z tym super filmem hollywoodzkim. Kolejne 365 dni, czy następne.
Tak, bardzo fajne. Recenzowałeś zresztą, tutaj możecie zobaczyć.
Tak, recenzowałem, oglądaliśmy i tam było, że pisarek całuje się ze swoim bratem.
Tak, tak było.
No i co? Normalne to jest?
To nie jest normalne, no tak mi się wydaje, chociaż może na zachodzie zgniły.
Ale tak to wyglądało, no tak to wyglądało.
Jeszcze przed wypłynięciem kolejnych nagrań premier Finlandii postanowiła odnieść się do imprezowania.
Tak.
Tłumaczyła, że jest jej przykro, że filmy pojawiły się w sieci. Dodała jednak, że nie robiła nic złego, co mogłoby postawić ją w złym świetle. Nie jest to element żadnej strategii medialnej. To jest kwestia mojego wolnego czasu. Jestem rozczarowana, że te filmy zostały rozpowszechnione.
Ciekaw jestem, o co chodzi? Kto to wiesz, o co chodzi?
Tak, kto jest tym kretem?
Że tak, i jeszcze tak puszczał, tak po troszeczku, tak, no.
Teasery takie, no.
I co jeszcze tam jest?
No, to właśnie.
Nie brałam narkotyków ani nie spożywałam niczego innego niż alkohol.
Boże, nawet wody się nie napiła, patrz.
Wiesz, tylko ten alkohol.
Tańczyłam, śpiewałam i imprezowałam. A to zupełnie legalne rzeczy. Nigdy też nie byłam w sytuacji, w której widziałabym lub wiedziałabym, że ktoś zażywa narkotyki.
Ja nie wiem, czy jej wierzyć.
Ja też nie wiem, czy jej wierzyć, ona w końcu imprezuje.
Nie wiem, czy...
Jakby to jest element.
Słuchajcie, ona ma tylko 36 lat.
Taka młoda.
Czy można komuś wierzyć takiemu?
Przecież premier to musi być tak koło 80, być białym mężczyzną.
I najlepiej jeszcze jak robi jakiś bunga bunga i wszyscy się śmieją, bo jest zabawnie.
O Jezu, fajnie, tak, tak.
W związku z ogromnym poruszeniem serwis informacyjny stacji MTV,
<laughs> MTV teraz się zajmuje takimi rzeczami?
Nie wiem, o co chodzi, ale czytam Donalda. Zlecił przeprowadzenie sondażu, w którym
Rybuś.
Rybuś wkurzył się, musi po prostu nastrzępić pazurki.
w którym zapytano Finów o ich zdanie na temat nagrań z premier Finlandii.
Mhm.
Zaraz się dowiem.
Okazuje się, że 44% badanych stwierdziło, że ujawnione nagrania z prywatnych imprez z udziałem Sanny Marin.
Rybuś, jesteś gotowy? Nie wpływają na pełnione przez nią funkcje premier.
No.
Widzisz? Widzisz?
Taki to jest ten kraj po prostu już. Nie ma Finlandii już nie ma.
Po prostu tylko... Nie ma, tylko imprezy. Tam jest tak zimno, że tylko imprezy.
Tak. Rozgrzewają się tym alkoholem.
Tak, tym alkoholem cały czas jakiś bimber pewnie, czy inne, co tam robią w tych piwnicach.
Z kolei 42% respondentów całkowicie zgadza się z stwierdzeniem, że to dobrze, iż premierka może się zrelaksować i spędzać wolny czas na imprezowaniu.
Proszę, proszę, tylko imprezy w głowie, tak?
Tylko jedno w głowie. U nas to normalnie chodzi się na msze po pracy, politycy chodzą, błogosławieństwa, jakieś marsze faszystów, jakieś normalne rzeczy.
Tak. Tak. Czasami się napiję, czasami, ale no nie na jakimś imprezowaniu, po prostu usiądzie się przy pracy, przy obiedzie, przy telewizji, przy śniadaniu.
Nie, no po prostu w pracy. Tak.
1/3 ankietowanych jest krytyczna wobec zachowania premier.
Mhm.
Mhm. To my.
To my.
Należy przy tym podkreślić, że w większości są to zwolennicy liberalnej partii Centrum Finlandii.
Czyli zakładam, że nie tej pani.
No nie, opozycji.
Ta pani, skoro to jest liberalna, to rozumiem, że pani jest konserwatystką.
Nie, pani jest chyba lewaczką.
A liberalna to nie jest lewactwo.
To jest centrum.
To jest centrum. Czyli konserwa.
No wiesz, można się o to kłócić.
Czyli pani jest po prostu z lewicowych bojówek.
Tak, z lewicowych bojówek, które, wiesz,
Ja już wszystko rozumiem. Ja już wszystko rozumiem. To są te skłoty, to są te jakieś proszki, to są guziczki w uszach.
on drugs.
Znam to towarzystwo.
Z badań wynika także, że 60% badanych uważa, że takie nagrania nie pasują do urzędu szefa rządu.
No, to my.
Co ciekawe, w sieci pojawia się coraz więcej nagrań wspierających premier Finlandii, wyobraźcie sobie.
Zboczone baby pewnie jakieś.
Na pewno. To te, co chodzą bez staników na baseny.
Tak, mówiliśmy o tym.
Mhm. Opatrzone są one hashtagami dance, dance, with Sanna. Tak?
No.
No.
Możemy zobaczyć na nich tańczące kobiety z całego świata, które popierają premier.
Czyli po prostu jakieś nachlane, naciągane baby.
Tak, oczywiście, że tak. Po prostu bez żadnego kręgosłupa moralnego.
Jakieś erotomanki zapewne.
Oczywiście, że tak.
Nimfomanki. I co jeszcze?
No i wyznają pewnie Tuska.
Szatany. <laughs> Ja myślę, że trzeba tutaj zastosować po prostu skarpetę.
Tak, skarpetę dla tych pań po prostu.
Ja myślę, że skarpetę dla tych pań trzeba je jakoś zebrać w jednym miejscu, tak?
Muszą się naniuchać tej skarpety. I tą skarpetą okładać.
<laughs> Biczować sobie plecy.
<laughs> Tak.
No i koniec, skończyło się, no.
I skończył się też nasz dzisiejszy odcinek, także dziękujemy wam bardzo za obejrzenie. Zostawcie likę, zostawcie komcia, kupcie naszą książkę na www.królowedram.pl bez u, czyli www.królowedram.pl.
Pamiętajcie.
I co? Widzimy się za tydzień.
Pa!
Pa!